Walczyli, wybrali łatwe cele, starszą czarnoskórą parę, samą na cichej poboczu drogi, bez wsparcia, bez świadków, tylko zastraszanie w biały dzień. Ale czego funkcjonariusze nie wiedzieli? Ich syn był kilka minut drogi stamtąd, a kiedy ten umundurowany Marine wysiadł ze swojej ciężarówki, cała dynamika sił legła w gruzach. To, co wydarzyło się później, zmieniło całe miasto w świadków. Zanim zagłębimy się w ten temat, chcę wiedzieć, skąd oglądacie. Zostawcie nazwę swojego miasta lub kraju w komentarzach. Zawsze jest to potężne uczucie widzieć, jak daleko docierają te historie. Słońce kapało miodowo-złotym światłem przez drzewa, malując starego Buicka w ciepłe, zachęcające światło. W środku Samuel i Clara Peterson nucili do gospelowej melodii w radiu. Samuel z dłońmi zniszczonymi pracą, delikatnie spoczywającymi na kierownicy, spojrzał na Klarę. Jej uśmiech, tak promienny jak słońce, zawsze go uspokajał. W tym tygodniu obchodzili pięćdziesiątą rocznicę ślubu, a ta niedzielna przejażdżka była ich małą ucieczką, cichą chwilą wyrwaną z zgiełku życia rodzinnego. Klara wskazała na pole słoneczników, ich twarze zwrócone ku niebu, jak pełne nadziei modlitwy. Samuel zaśmiał się, wspominając, jak kiedyś wypełniała ich maleńkie mieszkanie słonecznikami, gdy byli świeżo po ślubie. To były proste przyjemności, te wspólne chwile, komfortowa cisza między dwiema duszami, które znały się na wylot. Ta niedzielna przejażdżka była czymś więcej niż tylko wycieczką. Była świadectwem miłości, która przetrwała każdą burzę, spokojnym interludium w dobrze przeżytym życiu. Gdy gospelowa melodia ucichła, Klara zaproponowała przerwę na kawę. Tam jest ta mała knajpka, Samuelu, powiedziała, wskazując na wysłużony szyld obiecujący gorącą kawę i domowe ciasto. Samuel chętnie się zgodził, od wieków chciał spróbować ich szarlotki, ostrożnie zasygnalizował, zjeżdżając Buickiem z głównej drogi na żwirowy parking. Knajpka była przytulnym, niepozornym miejscem z kilkoma stolikami na zewnątrz, osłoniętymi dużymi parasolami. W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy i smażonego boczku. Samuel pomógł Klarze wysiąść z samochodu, biorąc ją pod ramię, gdy szli w kierunku wejścia. Wybrali stolik na zewnątrz, pławiąc się w ciepłym słońcu. To była idealna pauza w ich idealnym dniu, chwila prostej satysfakcji, zanim świat postanowił się wtrącić. Uśmiechnęli się do siebie, już przewidując słodki smak kawy i szarlotki. Zanim zdążyli usiąść na krzesłach, radiowóz policyjny gwałtownie podjechał za Buicka, wzbijając chmurę kurzu. Wysiadło dwóch funkcjonariuszy, ich miny były surowe. Nie przywitali Samuela i Klary, zamiast tego podeszli prosto do nich zdecydowanym krokiem.
Wyższy funkcjonariusz, młody mężczyzna z ogoloną głową, zatrzymał się kilka stóp dalej, jego wzrok utkwiony w Samuelu. Druga, kobieta z okularami przeciwsłonecznymi na głowie, powoli okrążyła Buicka. Jej oczy skanowały każdy szczegół. Powietrze, niegdyś wypełnione słodkim aromatem kawy, teraz skrzyło się niepokojącym napięciem. Samuel i Clara wymienili zaniepokojone spojrzenia, ogarnęło ich uczucie niepokoju. Ich spokojna niedziela miała zostać zburzona. Czego oni mogą chcieć? Czy to pański pojazd, proszę pana? Zapytał wyższy funkcjonariusz głosem pozbawionym ciepła. Samuel zaskoczony powoli skinął głową. Tak, funkcjonariuszu, to mój. Czy jest jakiś problem? Funkcjonariusz nie odpowiedział na pytanie. Czy ma pan dowód własności? Naciskał, zwężając oczy. Clara cicho westchnęła. Dowód własności? Funkcjonariuszu, posiadamy ten samochód od ponad dwudziestu lat. Samuel wtrącił, jego głos lekko drżał. Jesteśmy tylko na niedzielnej przejażdżce. Funkcjonariuszka, wciąż krążąca wokół Buicka, odezwała się po raz pierwszy. Tablica rejestracyjna nie pasuje do opisu pojazdu w naszym systemie, stwierdziła sucho. Musimy zobaczyć dowód tożsamości i dowód, że to faktycznie jest wasz samochód. Oskarżenie zawisło ciężko w powietrzu, jawna insynuacja, że są przestępcami. Samuel poczuł falę gniewu zmieszanego z niedowierzaniem. To był ich samochód, ich życie, ich niedziela, a ci funkcjonariusze traktowali ich jak złodziei. Nie mamy przy sobie dowodu rejestracyjnego, funkcjonariuszu, przyznał Samuel. Jego głos był pełen frustracji. Jest w domu, w bezpiecznym miejscu. Wyższy funkcjonariusz parsknął. To wygodne, prawda? Zrobił krok bliżej, naruszając przestrzeń osobistą Samuela. Proszę pana, mamy powody sądzić, że ten pojazd jest kradziony. Proszę odsunąć się od samochodu. Clara drżącymi rękami wyciągnęła dłoń i delikatnie dotknęła ramienia Samuela. Samuelu, nie kłóć się z nimi. Błagała, jej głos był ledwo szeptem. Funkcjonariuszka podeszła do Klary, jej mina stwardniała. Proszę pani, proszę zachować milczenie i pozwolić nam przeprowadzić dochodzenie. Funkcjonariusze zaczęli przeszukiwać Buicka, otwierając drzwi i grzebiąc w schowku. Samuel i Clara stali bezradnie obok, patrząc, jak naruszana jest ich prywatność, jak odbierana jest im godność. Aromat kawy i szarlotki został teraz całkowicie przyćmiony przez gorzki smak niesprawiedliwości. Zaczął zbierać się mały tłum, przyciągnięty zamieszaniem. Ich twarze wyrażały ciekawość i zaniepokojenie. Wyższy funkcjonariusz odciągnął Samuela od samochodu. Jego uścisk na ramieniu Samuela zacieśnił się.
Proszę pana, muszę zadać panu kilka pytań, powiedział, podnosząc głos. Skąd ma pan ten pojazd? Samuel, jego głos drżał ze złości i strachu, odparł. Mówiłem panu, funkcjonariuszu, to nasz samochód. Kupiliśmy go jako nowy. Funkcjonariuszka, wychodząc z Buicka, podniosła małe, zniszczone zdjęcie. Kim są ci ludzie? Zażądała. Jej głos był pełen podejrzeń. To było zdjęcie wnuków Samuela i Klary, zrobione lata temu. Oczy Klary napełniły się łzami. To już nie było proste nieporozumienie, to było celowe nękanie. Tłum rósł, ich pomruki dezaprobaty stawały się coraz głośniejsze. Kiedy sytuacja wydawała się wymykać spod kontroli, na parking wjechał kolejny pojazd. Ciemny S U V, a z niego wysiadł mężczyzna w mundurze. Mężczyzna był wysoki i barczysty. Jego mundur Marine był nienaganny i schludny. To był ich syn, David. Jechał, żeby zrobić im niespodziankę na rocznicę. Jego serce było pełne ekscytacji. Ale kiedy wjechał na parking knajpki, jego radość zamieniła się w lód. Zobaczył swoich rodziców stojących obok samochodu, wyglądających na zmartwionych. Zobaczył dwóch policjantów, ich postawy były agresywne. Rozpoznał napięcie w powietrzu, zbierający się tłum, niewątpliwe oznaki niesprawiedliwości. Szczęka Davida zacisnęła się. Szybko zaparkował i ruszył zdecydowanie w kierunku sceny, jego oczy utkwione w rodzicach. Widział strach w ich oczach, upokorzenie wyryte na ich twarzach. Zapłonął w nim ogień, instynkt opiekuńczy, wyostrzony przez lata służby i całe życie miłości do rodziców. Nie pozwoliłby nikomu ich znieważyć. Nie na jego warcie. David podszedł do grupy, jego postawa była wyprostowana, a głos spokojny, ale stanowczy. Funkcjonariusze, powiedział, jego oczy spotkały się ze wzrokiem wyższego policjanta. Jestem sierżantem sztabowym piechoty morskiej Davidem Petersonem. To są moi rodzice. Czy możecie mi wyjaśnić, co się tutaj dzieje? Wyższy funkcjonariusz, na chwilę zaskoczony obecnością i autorytatywną postawą Davida, zająknął się lekko. Proszę pana, prowadzimy rutynowe dochodzenie. Tablica rejestracyjna tego pojazdu nie pasuje do opisu pojazdu w naszym systemie. Spojrzenie Davida stwardniało. Z całym szacunkiem, funkcjonariusze, to jest ich samochód. Posiadają go od dziesięcioleci. Trudno mi uwierzyć, że zwykły błąd urzędniczy uzasadnia taki poziom kontroli. Zrobił pauzę, pozwalając swoim słowom wybrzmieć. Czy zdajecie sobie sprawę z cierpienia, jakie sprawiacie moim rodzicom? Są starsi, a to jest całkowicie niepotrzebne. Jego głos, choć opanowany, niósł w sobie niewątpliwy ton stali. Tu nie chodzi tylko o tablicę rejestracyjną, prawda, funkcjonariusze? Kontynuował David, jego głos nabierał siły.
Chodzi o to, jak podeszliście do moich rodziców, o założenia, które poczyniliście, o sposób, w jaki potraktowaliście ich z jawnym brakiem szacunku. Podszedł bliżej. Jego oczy płonęły sprawiedliwym gniewem. Są praworządnymi obywatelami, filarami tej społeczności. Zasługują na szacunek, tak jak każdy inny. Zwrócił się do tłumu, jego głos rezonował z przekonaniem. Moi rodzice ciężko pracowali przez całe życie, wychowali rodzinę i wnieśli wkład w społeczeństwo. Zasługują na to, by cieszyć się spokojną niedzielą, bez poddawania się tego rodzaju nękaniu. Ponownie spojrzał na funkcjonariuszy. Jego mina była niezachwiana. Żądam, abyście przeprosili moich rodziców za sposób, w jaki ich potraktowaliście, i oczekuję, że od tej chwili będziecie postępować profesjonalnie i z szacunkiem. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Wszyscy czekali, wstrzymując oddech, aby zobaczyć, co zrobią funkcjonariusze. Tłum, początkowo zbiór ciekawskich gapiów, przekształcił się w cichą, wspierającą siłę. Patrzyli z zapartym tchem, jak Dawid trwał na swoim stanowisku. Jego głos odbijał się echem niezachwianego przekonania. Niektórzy kręcili głowami z niedowierzaniem na zachowanie funkcjonariuszy, podczas gdy inni wymieniali znaczące spojrzenia, rozpoznając znajome ukłucie niesprawiedliwości. Starsza kobieta, jej oczy pełne współczucia, podeszła i delikatnie położyła dłoń na ramieniu Klary, oferując cichy gest solidarności. Młody mężczyzna wyciągnął telefon, nagrywając scenę, uwieczniając surowe emocje i siłę stanowiska Davida. Pracownicy knajpki wyglądali przez okna. Ich twarze odzwierciedlały mieszankę troski i podziwu. Obecność tłumu wzmocniła wagę sytuacji, zmieniając rutynową kontrolę drogową w publiczny osąd. Odważna obrona Davida zapaliła iskrę, przekształcając gapiów w aktywnych świadków, zjednoczonych w dezaprobacie dla działań funkcjonariuszy i wsparciu dla Samuela i Clary. Funkcjonariusze, teraz świadomi bacznej obserwacji, zaczęli się niespokojnie poruszać, ich początkowa pewność siebie została zastąpiona rosnącym poczuciem niepokoju. Wyższy funkcjonariusz niespokojnie przestąpił z nogi na nogę, unikając bezpośredniego spojrzenia Davida. Proszę pana, zaczął, jego głos był zauważalnie cichszy. Po prostu postępowaliśmy zgodnie z protokołem. Musimy badać wszelkie niezgodności, które znajdziemy. Funkcjonariuszka wtrąciła się, jej ton był obronny. System oznaczył tablicę rejestracyjną. To nie nasza wina, że informacje są nieprawidłowe.
Spojrzała nerwowo na tłum, a potem z powrotem na Davida. Nie chcieliśmy sprawiać kłopotów. David uniósł brew, jego mina była sceptyczna. Kłopotów? Poddaliście moich rodziców nieuzasadnionym podejrzeniom i nękaniu na podstawie rzekomej niezgodności. To więcej niż kłopoty, funkcjonariusze. To naruszenie ich praw i całkowity brak szacunku. Funkcjonariusze, zdając sobie sprawę, że tracą kontrolę nad sytuacją i spotykają się z rosnącą publiczną dezaprobatą, zaczęli się dalej wycofywać. Ich próby usprawiedliwienia brzmiały coraz słabiej i mniej przekonująco. Starali się ratować swoją reputację i uniknąć dalszej eskalacji. David stał wyprostowany, niczym latarnia niezachwianej determinacji w obliczu niesprawiedliwości. Jego obecność promieniowała siłą i prawością, stanowiąc potężny kontrast dla słabnącej władzy funkcjonariuszy. Jego słowa, wypowiedziane z przekonaniem i napędzane miłością do rodziców, głęboko poruszyły tłum, przekształcając ich bierną obserwację w aktywne wsparcie. Funkcjonariusze, świadomi nieugiętej postawy Davida i rosnącej dezaprobaty tłumu, byli wyraźnie wstrząśnięci. Ich próby usprawiedliwienia swoich działań spaliły na panewce, obnażone jako nędzne wymówki dla dyskryminacyjnego zachowania. Niezachwiane żądanie szacunku ze strony Davida pozbawiło ich autorytetu, zmuszając do konfrontacji z konsekwencjami swoich działań. Jego potężna postawa nie tylko obroniła jego rodziców, ale także posłużyła jako mocne przypomnienie o wadze stawiania czoła niesprawiedliwości, bez względu na okoliczności. Jego działania pokazały, że nawet w obliczu władzy prawość i miłość mogą zwyciężyć. Atmosfera wyraźnie się zmieniła, napięcie zostało zastąpione poczuciem nadziei i oczekiwaniem na sprawiedliwe rozwiązanie. Wyższy funkcjonariusz, przełykając ślinę, w końcu zwrócił się do Samuela i Klary. Proszę pana, proszę pani. Wymamrotał, jego głosowi brakowało szczerości. Przepraszam, jeśli sprawiliśmy państwu jakieś niedogodności. Po prostu wykonywaliśmy swoją pracę. Funkcjonariuszka dodała, jej ton był równie nieszczery. Musimy być dokładni. To dla bezpieczeństwa wszystkich. David, niezrażony ich wymuszonymi przeprosinami i słabymi usprawiedliwieniami, podszedł bliżej. Te słowa brzmią pusto, funkcjonariusze. Przeprosiny bez przyznania się do wyrządzonej krzywdy są bez znaczenia. Spojrzał prosto na wyższego funkcjonariusza. Czy rozumiecie strach i upokorzenie, jakie zadaliście moim rodzicom? Czy zdajecie sobie sprawę z rasistowskich podtekstów waszych działań? Funkcjonariusze milczeli, ich miny były mieszaniną zażenowania i oporu.
Ich wymuszone przeprosiny i słabe próby usprawiedliwienia tylko podkreśliły niesprawiedliwość ich działań, nie zdoławszy uspokoić tłumu ani zmniejszyć wpływu potężnego stanowiska Davida. Było jasne, że ich słowa były jedynie formalnością złożoną w celu uniknięcia konsekwencji ich zachowania, a nie prawdziwą skruchą. Funkcjonariusze, pokonani i upokorzeni, wycofali się do swojego radiowozu i odjechali, pozostawiając po sobie utrzymujące się uczucie niepokoju. Samuel i Clara, choć wstrząśnięci tym doświadczeniem, byli głęboko wdzięczni za niezachwiane wsparcie Davida. Clara uczepiła się ramienia Davida, łzy spływały jej po twarzy. Dziękuję, synu, wyszeptała drżącym głosem. Dziękuję, że stanąłeś w naszej obronie. David mocno przytulił matkę. Jego serce było pełne miłości i opiekuńczości. Zawsze będę tu dla ciebie, mamo, zapewnił ją. Zwrócił się do ojca, kładąc dłoń na jego ramieniu. Samuel, choć wyraźnie wstrząśnięty, zdołał się słabo uśmiechnąć. Tłum, będąc świadkiem czułego spotkania, wybuchnął aplauzem, a ich wsparcie spłynęło na Samuela i Klarę jak ciepły uścisk. Ludzie składali słowa otuchy i współczucia. Ich głosy były pełne prawdziwej troski. Właściciel knajpki przyniósł dwa kawałki szarlotki i dwie filiżanki kawy, odmawiając przyjęcia zapłaty. Na koszt firmy, powiedział, jego oczy były pełne współczucia. Zasługujecie na trochę ciszy i spokoju po tym wszystkim. Nawet po odjeździe funkcjonariuszy parze zajęło dużo czasu, aby otrząsnąć się z tego incydentu i znów poczuć się bezpiecznie. Nawet gdy Samuel, Clara i David w końcu usiedli, by cieszyć się kawą i ciastem, w powietrzu wisiało ciężkie pytanie: dlaczego? Dlaczego ci funkcjonariusze tak szybko podejrzewali starszą, czarnoskórą parę o kradzież własnego samochodu? Czy to był naprawdę tylko błąd urzędniczy, czy też kryło się za tym coś bardziej złowrogiego? Incydent ten posłużył jako brutalne przypomnienie, że profilowanie rasowe i nieświadome uprzedzenia wciąż nękają nasze społeczeństwo, rzucając cień nawet na najprostsze przyjemności. Podkreślił on wrażliwość zmarginalizowanych społeczności i znaczenie czujności w obliczu niesprawiedliwości. Ale być może najważniejszym pytaniem, które należy rozważyć, jest to, co by się stało, gdyby David nie przybył? Czy Samuel i Clara byliby narażeni na dalsze nękanie, a nawet aresztowanie? Historia ich niedzielnej przejażdżki zmusza nas do zbadania naszej własnej roli w konfrontacji z niesprawiedliwością i do zadania sobie pytania, co mogę zrobić, aby stanąć w obronie tych, którzy są niesprawiedliwie traktowani?
Ta historia, choć dotyczy Samuela i Clary, odzwierciedla znacznie większy problem. Rzuca nam wyzwanie, abyśmy zastanowili się, jak możemy zbudować bardziej sprawiedliwe i równe społeczeństwo dla wszystkich. Jakie kroki możemy podjąć, aby zwalczać profilowanie rasowe i nieświadome uprzedzenia w naszych społecznościach i instytucjach? Zaczyna się od świadomości. Musimy uznać istnienie tych problemów i być gotowi skonfrontować się z własnymi uprzedzeniami. Musimy również wspierać politykę i inicjatywy promujące równość i odpowiedzialność. Co więcej, wszyscy możemy być jak David. Możemy zdecydować się być aktywnymi świadkami, interweniując, gdy jesteśmy świadkami niesprawiedliwości i używając naszych głosów, aby sprzeciwić się dyskryminacji. Możemy wspierać organizacje działające na rzecz zwalczania nierówności rasowych i promowania zrozumienia. Wykorzystajmy tę historię jako katalizator zmian. Zobowiążmy się do stworzenia świata, w którym każdy, bez względu na rasę czy pochodzenie, może cieszyć się spokojną, niedzielną przejażdżką, bez obawy o uprzedzenia czy nękanie. Sprawmy, by potężna postawa Davida stała się normą, a nie wyjątkiem. Upewnijmy się, że takie incydenty się nie powtórzą. Zacznijmy teraz. Dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli takie historie mają dla Ciebie znaczenie, naciśnij subskrypcję. Spotkamy się w komentarzach. Mamy wiele do omówienia.